Dzień dobry we wtorek. Wiemy, że styl Paoli to wasza słabość, nasza też, nie ukrywamy. Dlatego przygotowaliśmy dzisiaj dla Was trochę propozycji stylizacji właśnie z Paolą. Zbliżają się święta, robi się coraz cieplej, więc rozpoczyna się okres, w którym będzie jeszcze więcej spotkań. Będziecie na pewno chętniej wychodzić na miasto, na różnego rodzaju okazje, dlatego Paola zaprezentuje Wam, jeżeli się nie mylę, to sześć propozycji stylizacji, takich właśnie okazjonalnych i myślę, że bardzo Wam się spodobają, bo są one totalnie różnorodne. Ale zanim do tego przejdziemy, to jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to koniecznie to zróbcie. A dlaczego? Dlatego, żebyście byli z nami na bieżąco, bo kręcimy coraz więcej filmów, coraz fajniejszych treści. Będzie mnóstwo modowych inspiracji, mnóstwo stylówek i mega fajny format będzie pięć wyjątkowych vlogów w kwietniu, dlatego że kwiecień jest miesiącem, w którym obchodzimy nasze piąte urodziny, także nie możecie tego przegapić, także zachęcamy do obserwowania naszego kanału i oczywiście w komentarzach również dawajcie znać, jak podoba Wam się wszystko to, co tutaj dla Was nagrywamy.
Magdalena wprowadziła Was we swoim wstępie, którego co prawda nie słyszałam, ale na pewno był dobry. E, mamy dla Was dzisiaj przegląd stylówek e, takich wiosennych. Są to takie stylizacje trochę na te spotkania, e, śniadania świąteczne, rodzinne, trochę na eventy, ponieważ zaczynamy też taki e, gorący okres eventowy, a trochę na taki po prostu nawet lunch z przyjaciółką, czy wyjście do pracy, kiedy chcemy pokazać się w stylówce takiej Um, innej niż na co dzień, aczkolwiek ja na przykład chodzę tak na co dzień i uważam, że te nasze ubrania są naprawdę wygodne. To nie są takie ubrania, które y, trzeba od razu ściągać po przyjściu z pracy. E, zaczynamy od klasycznego garnituru. E, jeżeli chodzi o garnitury, dla mnie poza sukienkami, które ja uwielbiam, garnitur jest takim pewniaczkiem, czyli jakby masz go w szafie. E, Zazwyczaj te garnitury są z dobrej jakości materiałów, e, nasze są głównie wełniane. E, Garnitur jest super bazą do wielu stylizacji, możemy go e, oczywiście zakładać razem w komplecie, możemy go rozłączyć, możemy założyć sobie tutaj dżinsy i już wtedy mamy zupełnie inną stylówkę, taką mniej formalną. Ja zaczęłam tak na grubo, czyli właśnie z butami na obcasie, takim mocnym, e, dołożę do tego jeszcze torebkę. Torebka jest w takim kolorze baby blue, nawiązuje nam do koloru koszuli. I jeszcze możemy tutaj dorzucić okulary. I mamy stylówkę taką bardziej formalną, ale jednocześnie z takim lekkim sznytem, ponieważ mamy te sandałki na obcasie, mamy tą zwariowaną torebkę, no i oczywiście mamy mocno rozpiętą koszulę. Gdybyśmy natomiast chcieli podejść do tego bardziej klasycznie, moglibyśmy założyć inne buty i ja takie buty przygotowałam, żeby Wam pokazać. Mogłyby to być, no może nie są zbyt klasyczne, bo też są lekko szalone, ale na pewno mają mniejszy ten obcas, więc byłyby na pewno wygodniejsze. Gdybyśmy do tego zarzuciły dżinsy, to ta stylówka też się robi już taka zdecydowanie mniej formalna. Ale możemy też oczywiście założyć sneakersy.
Eee, znacie mnie, wiecie, że ja lubię szalone rzeczy, więc oczywiście poszłabym nie w jakieś klasyczne białe sneakersy, tylko w na przykład Golden Goose z brokatem, czy każde inne takie bardziej szalone. Stylizacja numer dwa, czyli takie pewniaczki, które na pewno macie w swojej szafie. Mamy dżinsy, u mnie trochę bardziej szalone z taką szeroką nogawką, do tego long sleeve z poduchami i nasza kamizelka Justyna również z poduchami. Żeby nie było tak nudno, ja mam różowe buty Ganni, ale tutaj też możecie sobie użyć każde inne buty. Przygotowałam też takie na lekkim obcasiku i one też bardzo fajnie by na pewno tutaj wyglądały. Eee, ale ja stronię od obcasów, więc wiecie, w jednej stylizacji to już wystarczy. Eee, dżinsy oczywiście możemy zamienić na każdy inny model jeansów. Mogą być to e, jeansy off-white'owe, mogą być to jeansy e, w kolorze czarnym, bo tak naprawdę każdy kolor tutaj nam świetnie pasuje. A nie, jeszcze, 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 żeby nie było tak nudno, to ja oczywiście założyłabym różowe okulary trochę pod e, kolor butów i jeszcze wrzuciłabym szaloną torebkę. Tym razem jest to torebka krowa. E, dobrze, mamy trzecią stylizację i tutaj w tej stylizacji mamy ukochany sweter Domi, do tego moją ukochaną Stefę, e, tym razem w kolorze kobaltowym. Kobaltowym. Do tego mamy baletki, baletki, które kolorystycznie nawiązują nam do pasków w swetrze. Nie wiem, czy oglądaliście ostatniego vloga mojego z Arletą. Mam nadzieję, że tak. Jeżeli tak, to wiecie na pewno, że w tym vlogu Arleta nazwała mnie panią wiosną i wydaje mi się, że ta stylówka idealnie to podkreśla. Ja, kolory wiosna. E, uzupełniłabym o dużą torebkę, ze względu na to, że ja też muszę podchodzić do tego trochę praktycznie, bo wiadomo, wiecie, e, dziecko, żłobek, spacery i te sprawy, więc założyłabym po prostu dużą już beżową torebkę, ale za to z jakimiś ciekawymi e, zawieszkami, które są teraz bardzo mocno w trendach. Na pewno uzupełniłabym o okulary. O, pamiętajcie, mamy dwadzieścia dwa stopnie, więc jest cieplutko. Mamy stylizację numer cztery. E, tutaj mamy sukienkę Masza. Sukienka Masza w drugiej odsłonie kolorystycznej. E, ta jest piękna, jest taka, jakby ten kolor, ten print, e, wiecie, że ja kocham kolory, więc dla mnie jest idealny, natomiast ona ma tak przyjemny, lekki, e, taki może nie lekki, mięsisty, e, lejący, świecący ten materiał. No to musicie zobaczyć e, na żywo. I to jest świetna baza tak naprawdę. Nie wiem, e, już drugi raz się odwołam do naszego filmiku z Arletą, ale na ostatnim YouTubie miałam tą sukienkę na nasz nowy biały top i to też bardzo fajnie wygląda. Można to połączyć ze sneakersami, z kurtką naszą Katarzyną niebieską i mamy taki totalnie miejski look, a możemy do tego założyć kozaczki, możemy założyć marynarkę.
Możemy założyć marynarkę. To ja pożyczę może Paoli swoją, bo będzie idealnie tutaj pasowała.
Bardzo dziękuję.
Możemy założyć marynarkę, tutaj faktycznie idealnie, bo w kolorze y, kozaczków. E, I znowu możemy sobie zaszaleć troszkę z dodatkami, bo możemy po prostu założyć beżową torebkę, taką jak pokazywałam Wam w poprzedniej stylizacji i znowu mamy taki look troszkę bardziej miejski, a możemy też założyć bardziej szaloną, wizytową torebkę tutaj w kolorze limonkowym i już jesteśmy trochę bardziej crazy. Stylizacja numer pięć, czyli zbliżamy się do końca, moi drodzy, ale czekajcie, bo koniec będzie bardzo dobry. E, dobrze, więc mamy sukienkę Anatolia. E, tutaj troszkę dla przełamania e, tego świątecznego vibe'u mamy sneakersy, bo jak wiemy, w tym okresie takim właśnie świątecznym, rodzinnym dużo podróżujemy, więc też chciałam Wam pokazać, że tak naprawdę jak założymy buty na obcasie, bądź baletki, kowbojki, e, czy nawet ciężkie buty do tej sukienki, to e, wszystko tutaj się obroni. Natomiast śmiało też możemy zarzucić po prostu sneakersy jeszcze ze skarpetą, żeby było modnie i wygodnie. E, tutaj bym nie szalała z torebką. E, w tym looku dorzuciłabym, e, tak jak w poprzednich, po prostu dużą, wygodną torebę, do której sobie możemy spakować kosmetyczkę i wszystkie potrzebne nam na podróż rzeczy. A dodatkowo jeszcze, Magdaleno, masz gdzieś moją bluzę, w której dzisiaj przyszłam? <laughs> Dodatkowo jeszcze mamy szarą bluzę, możemy sobie śmiało ją przewiązać bądź zarzucić na ramiona.
I też na przykład chłodne wieczory, że jak wychodzimy, to czasem robi się chłodno, więc sobie bluzę zarzucamy, coś takiego.
Tak, i tutaj razem z bluzą, jak nam się zrobi chłodno, na przykład wieczorem, jak już przychodzi ta późniejsza pora, to śmiało możemy sobie zarzucić bluzę, nawet niekoniecznie ją zakładać, a tylko zarzucić na ramiona, od razu jest nam cieplej, a dalej wyglądamy bardzo atrakcyjnie.
Stylizacja numer sześć nadchodzi i zobaczymy, czy zdążymy ze stylizacją gratisową.
Musimy, musimy, bo ta stylizacja mi się przyśniła. E, mamy sukienkę Sarah, też model Wam bardzo dobrze znany, e, tym razem w jednym z najmodniejszych kolorów tego sezonu. Do tego mamy baletki nieco szalone, bo w motyw zebraki. E, jak wiemy, jeżeli chodzi o połączenia kolorystyczne, niebieski bardzo lubi się z brązem, a już szczególnie z karmelem. Więc bardzo poproszę Magdalenę o rozpięcie mi kurtki, żebym mogła Wam pokazać, jak fajnie wyglądać będzie w tym zestawieniu. Mamy tutaj połączenie karmelu z kolorem niebieskim. E, szalone baletki. Tutaj założyłabym kolejny odcień brązu, jeżeli chodzi o torebkę.
Tylko muszę ją namierzyć. E, więc brązowa torebka, żeby już nie było zbyt szalono, jeżeli chodzi o połączenie butów i właśnie torebki. E, I mamy całą stylizację. Oczywiście moglibyśmy ją uzupełnić o okulary, ale żeby chcieć zdążyć z moją ulubioną stylówką, e, niestety już nie mam na to czasu. Cały czas sprawdzam, czy jest odpowiednia, czy jest zbyt szalona, czy to jest stylizacja, którą założyłabym tylko ja? Oto jest pytanie. Nie, a tak serio, ja bardzo lubię od jakiegoś czasu, jak dzieje się bardzo dużo, a tutaj dzieje się dużo, bo mimo że mamy klasyczną koszulę w prążek w odcieniu niebieskim, to mamy do tego szalone spodnie, przewiązaną apaszkę i jeszcze, żeby było jeszcze bardziej kontrowersyjnie, mamy Salomony. Salomony oczywiście mają kolory z paseczków w spodniach, czyli niebieski, czerwony, nie, czerwonego nie ma w spodniach, ale niebieski i żółty. O! I to jest ta moja szalona stylizacja na sam koniec. Oczywiście tutaj dodałabym już jakąś spokojną torebkę, ale oszczędzę Wam tego. Pożegnam się. <laughs> No to pa! <laughs>
Na pewno pytanie, która, która stylówka to?
A, dobrze, przepraszam, bo tu jeszcze Kamil mi podpowiada, że miałam Wam zadać pytanie, która stylówka podoba Wam się najbardziej. Jeżeli nie odpowiecie, że ostatnia, to będę obrażona.
My już coś kombinujemy na następny odcinek, ale jeżeli macie pomysły, co chcielibyście zobaczyć, to dawajcie znać w komentarzu. Stop, światło.
Światło! Stop!
Kamera, akcja!
Światło! Kamera, akcja! Chce mi się pić.
Już przynoszę.
Na następne nagrywki bardzo proszę, żeby tu stała butelka wody i catering śniadaniowy.
Catering?
I jeszcze taki ten.
Już nigdy nie będą chcieli ze mną nagrywać.
Wiatrak!
Wiatrak jeszcze.
I jeszcze wiatrak poproszę.
A wizażystka?
Kto chciał złotą słomkę?
Yy, no, wypadało.
Rihanna? Rihanna chyba jak miała być, to miała być jakieś złote słomki. Czy to Beyoncé? A trzeba, trzeba sprawdzić. Dajcie...
Zaraz przejrzę najgłupsze y, zachcianki y,
Gwiazd.
Ariana Grande lata na koncert z samolotem czy helikopterem, więc chyba tobie też będzie.
gwiazd.
Dajcie znać, czy Rihanna, czy Beyoncé chciała złote słomki metalowe.